Dobra, mamy odczepioną łyżkę. Już kukurydzę pozarli. I będziemy zaraz wywalać. No, zaraz jadło. To ja tu, nie? Wyją, narzekają, jak się mówi, na 500, że biednie się żyje, 500 plus, jak się mówi, dostaną, tylko im rzuć trochę groszem, to nagle wszystkie w korycie siedzą. I morda zamknięta. Nawet nie oderwa. <laughs> To bierzemy się do dzieła, nie? A prawdopodobnie zabiorą nam internet. Jak w Czechach i wszędzie pozamykali internety. Tak samo tu będą mogli robić co chcą. Najpierw robienie łuków, a teraz będą zamykać internety. Strajkują ludzie, ale nie wiedzą po co. No już czwarta to ciemno. Jak mówię, jest ciemno, jest przyjemno, nie? Wyciąg się cofa. I lina jest naprężona i tam, i tu, bo ciągnie teraz. I idzie tam. Słabo widać tam. No, mam ogarnięte. Przed wyborami było mówione, że rolnicy dostaną za ten COVID kasę.
Nagle wrzesień, czy ile to było. Nagle trzeba papierek wypełniać na ten COVID, żeby rolnicy dostali. Ludzie powypełniali, a forsy dalej nie ma. A powiedz, a artyści disco polo tylko powiedzieli nagle raz i już kasę mają po 500 tysięcy, po milionie, po 2 miliony. Bo mają swoje prywatne, jak się mówi, helikoptery, statki i nie mogą utrzymać. Bo ty się utrzymujesz na przykład jak zwykły Kowalski za 1000, 3000 się utrzymuje. A on powiedz, za 2 dni weźmie 100 tysięcy, to na miesięcznie 100-200 tysięcy zarobi na miesiąc i nie może się utrzymać. Kiedyś Janosik był. Bogatym zabierano, a biednym dawano, a w tym roku widać, biednym jest zabierane, małe sklepy pousuwane, a bogaczom jeszcze dane, milionerom jeszcze dawane, po milionach dawane jest, żeby jeszcze bogatsi byli. Na odwrót. Dobra, dawać. Gdzie? Zwykły człowiek musi nawalać się, mówi, na życie jakoś utrzymać się. A taki kurna piosenkarz po lata zaśpiewa, weźmie od 10 do, jak Zenek, do 70 tysięcy za jedną piosenkę i zadowolony. I coraz więcej chce być piosenkarzem. Na dupę te piosenkarzy brać. Kurna, zarobili, wziąć ich 5 lat nie brać i żeby normalny człowiek zarobił, miał na życie. Ja wiem, że nuda może, a to lepiej rower kupić dla zdrowia, pojeździć niż muzę to sobie z YouTube'a posłuchasz. Na życie takie, że trzeba. A nie, widać co się dzieje. Dla biednych zabierają i dają bogatym. Co to za życie? A ty czekasz i czekasz. Ty masz dofinansowanie na kredyt, a milioner dostanie za gotówkę, nie będzie musiał wracać. Takie są realia. Gdzie? Szajbusie. No ten to czuję, będzie gdzieś 500-600 kilo i poleci. Ja będę go takiego trzymał, a jak se kurna wyrabia. Nie, to będzie trzeba, tam jest stanowisko wolne na stanowisko, to będzie spokojniutki. Już ty to patrzę, kurna, za dużo głupiejesz tu. Świra już dostajesz.
To się mówi, na bydle też się sprzedawało, to oszukowali. 10 tysięcy powiedzieć oszukany w plecy. To powinien dać na przykład 10 miliony. No taki piosenkarz powiedzieć tylko śpiewa, ty kurna ile gnoju wywalasz, chodzisz przy tym bydle, to powinien dać po 10 miliony. Jak mówię, pieniędzy nie mają, a nagle mają dla artystów, dla tych wszystkich. Pieniędzy nie ma, a szpitale nagle wypasione sobie i tych nie ma. Chodziło o to, żeby, tylko chyba o to, żeby szpitale wyposażyć fest. I teraz nagle można chodzić do szpitali, do lekarzy, leczyć, żeby dalej forsy im ładować. No bo jak inaczej? Bez forsy to nie? To by było dalej zamknięte. Zaraz pewno podejdę. A jak? Idzie ciekawska. Chodź tu. Sadlaku mięsny. Tłuściochy. Ale trzeba nasz kraj pochwalić. Mało zarabiamy, jak się mówi, ale podwyżki nie żywności, tylko wszystkich cen produktów mamy najwyższe w całej Europie. Co najmniej zarabiamy. Mało zarabiamy, ale się mówi, żyjemy godnie, bo jest wszystko drogie i drogo wydajemy. A na koncie, nie, jak się mówi, nie masz nic. To jest godne życie. Jak to mówią, a o prąd trzeba się obawiać? Chyba nie. No chyba, że nam podniosą znowu ujemnie, wszystko pójdzie w górę, tak że nie będziesz miał nic na koncie. Jest taki link, to najwyżej dam w komentarzu. W komentarzu, w opisie. Śmieszny. Można się pośmiać nieźle. Ale za to inflacja poszła w górę, bo kurna, u nas prawie 4% poszło w górę wszystko, a w innych krajach, że kryzys jest. Przez to to wszystko jest na minus. Promocyjne ceny tanie, żeby wiadomo, sklepy się utrzymywali, żeby ciągle ludzie kupowali, żeby był podaż, popyt i podaż, a u nas nie. Wszystko jest drogie, jeszcze wyższe, mało kupuje. No i jest fajrant, jest super. Polska jest zawsze najlepsza. Zawsze jest wszystko podnoszone na minusie. Wcinają. Mrzawka pada właśnie. Mrzawka pada, to potem będzie lepszy pada. Dobra, zaraz będziemy doić. A, zaraz ci przyniosę.
Wcina tamte też ospę wcina. Jak to mówię, niech idzie w dupę ta ospa.